Pieprze. Jeśli jesteś na 200% debilem, żeby kupić nowego Passata ten weekend, to jesteś wystarczająco dużym kretynem, aby przyjść do aut Spamtona. Śmieciowe oferty, samochody do jebki, kradzione części. Jeśli myślisz, że znajdziesz gdzieś lepszą ofertę, to wierzę, że jesteś na tyle głupim skurwielem, że połkniesz Gwarantuję!
Haczyk marketingowy.
Jeśli znajdziesz gdzieś lepszą ofertę, to idź weź swoją żonę!
Do dupy.
Wyruchaj ją! Dobrze słyszałeś!
Dokonamy transakcji.
Swoją bo w autach Spamtona on będziesz p***ny na
Jak handlowej.
Winogrona czerwone 40% taniej.
Pakuj walizki do aut Spamtona domu.
Torania stojąca.
Dokładnie.
Torania stojąca.
A jak to działa? Jeśli potrafisz bez zmuczenia nogawek, to chuja za to dostaniesz!
Opróżnić pojemnik.
Nie czekaj, nie zwlekaj, nie z nami, bo powiesimy się za jaja! Tylko w garażowej wyprzedaży Spamtona, jedynej takiej, która każe ci spierdalać! Pośmiesz się, Topko, to kończy się za 10 sekund, jak wypiszesz nam czek.
Promocja.
I lepiej, aby nie został, bo inaczej. Idź do samochody Spamtona, najgorsze jaki możesz się znaleźć, mały.
Szlamie.
Gwarantuję ci to!